Siemanko, widzowie, z tej strony Kuba, dzisiaj reagujemy na Friendz 7. Sorry, że nie było takiej długiej, długiej, długiej przerwy. Sorry, że w ogóle była taka długa przerwa. Ale tak, dzisiaj reagujemy w końcu na waszą oczekiwaną nutę Friendz 7. Zostawcie suba i lajka, już nie przedłużam, oglądamy.
Miałam być na chwilę, a zostałam tu na stałe.
Ej, dobra. A początek był zarąbisty. Był zarąbisty, a teraz najpierw była kinia, potem teraz czajnik.
Nasza drużyna to nie fikcja.
Ma mocny fundament.
Robię
Jakie przejście, ty! Ej, nice. Że on się tak rozdwaja, nice.
tu za ojca.
A ja robię im za matkę. Ostry, kiedy na wakacje?
Jeszcze nie teraz. Czasami mam wrażenie, że nic się nie zmienia.
Okej. Ale ty, o wow, widzieliście to?
Jeszcze nie teraz. Czasami mam wrażenie, że nic się nie zmienia.
Widzieliście to? Ej, nice.
Chociaż na koncie byku same
I te zero, nice. Dobra, oglądamy.
zera.
Czego nie zrobią, ja to robię z miejsca.
Nie, nie bądź zła, gdy nie odbieram.
Jedyni w Polsce real one. Friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one. Friends.
Ej, dobra, ja daję już dychę 10 na 10 ogólnie, 10 na 10.
Friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one.
Tylnym wejściem wyszłam na pierwsze miejsce. Z siostrą nagrywam numer, z wiedzą świat, czy da się lepiej.
Jackass oglądam do śniadania.
Akurat gdy Daniel śpiewał,
Nagrywam numer, z wiedzą świat, czy da się lepiej.
to było z początku.
Jackass
Widzicie, to jest z początku.
oglądam do śniadania.
Akurat gdy on tak, to on się spojrzał ten. I tam było dużo osób, no. Dobra. I Ronaldo akurat. Nice, dobra. Oglądamy.
Od zera zaczęłam dla was.
Na pierwszym miejscu czy warto?
Na drugim czy się opłaca? Wiem to.
Sukces ma gorzki smak jak Dom Perignon.
Kręcimy cały dzień,
Później całą noc.
Ciągle najwyższy bieg.
Wiemy, czego chcą.
Ej, zaraz mija rok.
Jedyni w Polsce real one.
Jakie przejście, dobra, nie.
Jedyni w Polsce real one.
A tak to w ogóle sorry, że nie ma kamerki, ale mi się zepsuła kamerka.
Lucky Seven, co mogę powiedzieć?
Ej, widzieliście to, jak ta rejestracja miała na CTR 300, to CTR 7. A już tak psuje po prawej tego Ronaldo 10, ja. Tylko Ronaldo.
Wiedz, że masz tu swoje miejsce.
Żeby dotrzeć tam, gdzie nikt, musisz w końcu wyjść przed szereg. Żeby wybić się na szczyt, musisz rzucać to w internet.
Friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one. Friends, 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 friends.
Ej, nice. Nice, dobra. Nie no, dycha, dyszka totalna. Piszcie w komentarzu Messi czy Ronaldo.
Jedyni w Polsce real one. Friends, friends,
Jaki ty robisz wszedł, ej.
Friends, friends, friends. Jedyni w Polsce real one. Friends, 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 friends. Jedyni w Polsce real one.
Dobra, ej lol. Ej, nice. Widzieliście te przejście tutaj? Czekajcie.
Zmija rok.
Jedyni w Polsce real one.
Te przejście jakie zarąbiste, dobra. Okej, okej, okej. Stop it. Czy gdzieś tutaj? To rejestracja. O, widzicie? O, widzicie, CTR77, a to było inaczej.
W Polsce real one.
Lucky Seven, co mogę powiedzieć?
Tam było CTR 3, coś tam, coś tam i się zmienia tutaj na 7, 7. Ej, lol.
Wiedz, że masz tu swoje miejsce.
Żeby
Ej, dobra. Tego jeszcze nie grali. To jest chyba lepsza z nut. Ja PD.
Dotrzeć tam, gdzie nikt, musisz w końcu wyjść przed szereg. Żeby wybić się na szczyt, musisz rzucać to w
Dobra, dziękuję za obejrzenie tego. Widzimy się w kolejnym odcinku. Elo!